Jesteśmy w Wietnamie, w mieście Ho Chi Minh. Postanowiliśmy odwiedzić Chinatown, nazywane Chợ Lớn, czyli w dosłownym tłumaczeniu Wielki Market. Jest to ogromny obszar składający się z dwóch dzielnic. Tak naprawdę ciężko odróżnić Chinatown od reszty miasta, a Chińczycy są podobni do Wietnamczyków. Jedyne, co może zdradzić, że jesteśmy na miejscu, to po prostu trochę większa ilość znaków chińskich. Chińczycy osiedlili się tu ponad dwieście lat temu, uciekając przed buntem antymandaryńskim. To miejsce było zniszczone dwukrotnie, ale odbudowano je, a wraz z mijającym czasem urosło do dzisiejszych rozmiarów i uzyskało taki rozmach. Za czasów wojny wietnamskiej Chợ Lớn było kwitnącym czarnym rynkiem dla amerykańskich żołnierzy. Sprzedawali tu swoje zaopatrzenia wojskowe. Jednym z punktów naszej wędrówki była świątynia będąca zabytkiem narodowym. Na dziedzińcu dzieci ćwiczyły na lekcji W F u. To dość powszechne, że w takich miejscach prowadzi się zajęcia sportowe. W środku zobaczyliśmy bardzo ciekawą architekturę, piękną ceramikę, ręcznie wykonane skomplikowane rzeźbienia w drewnie oraz kamieniu. Było również mnóstwo złotych akcentów. Podczas spaceru natrafiliśmy na pana, który pisał kaligraficznie. Był Chińczykiem, który mieszkał w Wietnamie od wielu lat. Za pomocą tłumacza Google poprosiliśmy go, aby napisał nam Nauka bawi. Oto jak wyglądał taki napis. Zachowałam go sobie na pamiątkę. Chińczycy i Wietnamczycy są bardzo pracowitymi ludźmi. Chodząc nocą po mieście, nawet o bardzo późnej porze, możemy natrafić na wiele sklepów czy stoisk, które są nadal otwarte. W Chinatown znajdują się targi, między innymi Binh Tay i Andong, na których można dostać dosłownie wszystko. Ubrania, rzeczy codziennego użytku, pamiątki, produkty spożywcze. I można zjeść prawdziwe specjały kuchni chińskiej. Wybraliśmy pieczoną kaczkę, której mięso było pyszne i soczyste oraz chrupiące złociste krewetki smażone na maśle. Można tam było zjeść również na przykład dim sumy, czyli chińskie pierogi na parze, czy sycący makaron z wontonami. W tej dzielnicy na wielu szyldach czy tablicach, często obok wietnamskiego pisma, występują chińskie znaki. Znam wietnamski, ale nie potrafię odczytywać chińskich znaków, więc przetestowaliśmy na nich tłumaczenie wizualne Google. Podobnie jest z menu, które jest w dwóch językach. Jeżeli jesteście w podróży i nie rozumiecie menu w obcym języku, szyldu czy czegokolwiek innego, to możecie uruchomić aplikację Tłumacz Google, wybrać języki, jakie Was interesują, kliknąć tu i niech zaskoczy Was magia, albo dokładniej technologia.
Jak widzicie, tłumaczenie wizualne w czasie rzeczywistym Google to bardzo fajna funkcja. Tłumacz Google tłumaczy również napisy na fotografiach. Wystarczy, że zrobicie zdjęcie tekstu, żeby uzyskać tłumaczenie aż w trzydziestu sześciu językach. Albo sprawdzić, jak wymówić dane słowa.
W Szczebrzeszynie chrząszcz brzmi w trzcinie.
Możecie użyć również trybu konwersacji. Jak masz na imię?
Tên của bạn là gì?
Tôi tên là Huyền.
Nazywam się Hajena.
<laughs> Jeżeli chcecie się dowiedzieć więcej o moim kraju czy o innych ciekawostkach, to pozwólcie, że pożegnam Was razem z tłumaczem Google.